Ekscelencjo, profesorze Wojciechu, dyrekcjo i społeczności Państwowego Zespołu Szkół Muzycznych imienia Artura Rubinsteina w Bydgoszczy. Z głębokim żalem i smutkiem przyjąłem wiadomość o śmierci pani dyrektor Ewy Stąporek-Pospiech. Majestat śmierci styka się z życiem, siejąc obezwładniające zaskoczenie. Czyni nas na to nieprzygotowanymi. Pani dyrektor była herosem rozwoju kultury muzycznej miasta, postrzeganego w Polsce jako muzyczna Bydgoszcz. Współpracowaliśmy w trosce o ten rozwój ponad 20 lat. Jak kamienie milowe historii życia odłożyły się w mojej pamięci dziesiątki spotkań i inicjatyw, które pozostaną nie tylko w moim sercu, ale przede wszystkim w wizerunku grodu nad Brdą. Nigdy ich nie zapomnę. Wprawdzie nie mogę być dziś na uroczystościach, ale myślami jestem z Państwem pełen boleści i smutku. Przesyłam słowa wsparcia i kondolencje dla profesora Wojciecha i całej społeczności Zespołu Szkół Muzycznych. Wspieram się słowami Horacego: człowiek nie umiera cały. Cześć pamięci pani dyrektor Ewy Stąporek-Pospiech. Profesor Jerzy Kaszuba w imieniu jej magnificencji rektor Elżbiety Wtorkowskiej i całej społeczności Akademii Muzycznej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Bydgoszczy.